Sztuka rozbijania gówna na atomy. Małgorzata Anna Jędrzejewska zaprasza. Witajcie kochani. Wiem, że jest późno, ale jest wtorek i mimo, że jestem na urlopie, nie chciałabym was zawieść. W związku z tym późno, krótko i w zasadzie na spontanie. Nie miałam za bardzo czasu, żeby przygotować się do tego odcinka, więc tylko trochę wrażeń. Otóż, jak wiecie, jestem na urlopie od dzisiaj, więc godzina 8:40 wyleciałam z Luton, z Londynu. O godzinie 11:50 byłam już w Gdańsku i czuję się fantastycznie, ponieważ Polska przywitała mnie cudowną pogodą i takim słońcem, takim ciepłem, więc po prostu jest pięknie. Dzisiaj spędziłam dzień w towarzystwie dzieci, więc domyślacie się, że było naprawdę fantastycznie. A dziś jest jeszcze druga okazja do świętowania, ponieważ mija 8 miesięcy od czasu, gdy rzuciłam palenie. No to czuję się naprawdę, naprawdę dobrze. Powiem Wam, że przyjazd do Polski za każdym razem wiąże się z tym, że gdy samolot kołuje do lądowania, to w moich oczach pojawiają się łzy. Bo bez względu na wszystko, co myślę o ludziach, co myślę o władzy, co myślę o tym, co się w Polsce dzieje, to jest to mój kraj, ukochany kraj, bez względu na wszystko. I za każdym razem, gdy będę wracać, będę płakać. No nic na to nie poradzę. No taka jestem sentymentalna. Jak już mówiłam, spędziłam dzień dzisiaj z moimi dziećmi. Ci, którzy mnie znają, znają też moje dzieci. Wiedzą, że to fantastyczne szkraby. Już nie szkraby oczywiście. Nie lubią, kiedy mówię o nich publicznie, ale w tym wypadku muszę, ponieważ chcę się z Wami podzielić moją radością. Generalnie narodziny moich dzieci to było wydarzenie całkiem takie naturalne, bo nie było w tym wypadku poczęcia niepokalanego. Ciąża nie była niczym nadzwyczajnym. To znaczy, może była czymś nadzwyczajnym, bo rozwiązała się 1,5 roku po ślubie, ta pierwsza, <laughs> a nie 3 miesiące, jak to bywało. Ale to nieistotne, nie wspominałabym tego, bo to nieważne, czy ktoś się hajta, bo ciąża, czy nie. Ale przypomniało mi się, że plotki chodziły o mnie, że usunęłam ciążę, żeby nie iść do ślubu z brzuchem. No, taki idiotyzm, jak to w małym miasteczku. Ale te cuda, które przyszły na świat, to właśnie moje dzieci. Ci, którzy znają je, uważają pewnie za całkiem przeciętne dzieciaki. A ja uważam, że ze względu na różne zestawy cech, bo każde z nich jest inne, moje dzieci są właśnie nieprzeciętne i fantastyczne. I nawet jeśli ktoś uzna, że jestem nieobiektywna, okej, może jestem, ale swoje i tak wiem. A jutro wybieram się do mojego małego miasteczka, gdzie będę spotykać się z przyjaciółmi, z rodziną, ze znajomymi. Myślę, że ten czas będzie też piękny. Wejdę na wieżę ołówka. Chociaż no niestety, Ewa, zapomniałam zabrać ze sobą dokument świadczący o tym, że zakupiłam prawo wejścia na wieżę ołówka, ale mam nadzieję, że poświadczy, że tak było i że będę mogła wejść. Będzie mi przyjemnie przejść się znowu ulicami mojego miasta, zobaczyć, jak wygląda, spotkać się z ludźmi, z którymi nie widziałam się wiele czasu. Ja wiem, że wspomnienia są zawsze piękniejsze od rzeczywistości. Niemniej jednak, gdyby nie wspomnienia, kim byśmy byli? To wspomnienia, to co się wydarzyło kiedyś, utworzyło nas tym, kim jesteśmy teraz. Ja sobie z tego doskonale zdaję sprawę, dlatego wszystkie spotkania, jakie kiedykolwiek przedtem odbyłam, wszystkie przyjaźnie, wszystkie miłości, wszystkie wydarzenia z mojego życia, to wszystko było tą bazą, która sprawiła, że jestem tą osobą, którą jestem teraz. A ponieważ bardzo lubię tę osobę, jaką stałam się teraz, więc muszę polubić wszystkie przyczynki do tego, kim stałam się, które sprawiły, że stałam się tym, kim jestem teraz. Przepraszam, jeśli mieszam się <laughs> trochę w tym, co mówię, ale jestem na totalnym spontanie. Tym bardziej, że jest już późno, a jestem autentycznie zmęczona, bo w nocy nie mogłam spać. Oczywiście Reisen Fieber, a rano musiałam wstać o godzinie 4:30, żeby dojechać na lotnisko o czasie i nawet nie mogłam tym razem pospać w samolocie, nie wiem dlaczego. Także jestem bardzo zmęczona, w związku z tym dzisiejszy odcinek na tym już zakończę. Chciałam Wam tylko powiedzieć, że czuję się cholernie szczęśliwa i cieszę się, że zdecydowałam się na ten urlop i że jestem właśnie tutaj, gdzie jestem. Pozdrawiam Was, kochani. Nie wiem, czy będzie w piątek odcinek, więc nie żegnam się z Wami do piątku, żegnam się z Wami do następnego razu. Trzymajcie się i też korzystajcie z tej pięknej pogody, jaką Wam przywiozłam z Londynu. Ściskam mocno i do następnego. Pa!